13 lutego 1925 roku urodził się Henryk Domin i 13 po raz setny świętował swoje urodziny. Jubilat ma się dobrze, jak na swój wiek. Jak to jest w tak doniosły sposób obchodzić swoje setne urodziny?
To tak jakby ich nie było nawet. Normalnie.
W ratuszu miejskim w Ostródzie uroczyście świętowano setne urodziny stulatka.
Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Są ku temu powody, nie tylko związane z sędziwym wiekiem.
Pan Henryk oprócz tego, że ma te 100 lat, jest również moim zastępcą. Jest zastępcą prezesa Związku Kombatantów. Ten, który najpierw walczył, potem budował tą naszą rzeczywistość, a teraz no, pomaga, bardzo dużo jeszcze pomaga, nawet będąc w tym wieku.
Czynnie, cały czas.
Tak, oczywiście, nie odpuszcza, jak stary żołnierz.
Tak.
Panie pułkowniku, w związku z tym, że w naszej grupie jest pan najstarszy stopniem, to miałbym prośbę o wręczenie panu porucznikowi i członkowi naszego związku tego dowodu uznania.
Kiedy wybuchła II wojna światowa, Henryk Domin miał zaledwie 14 lat.
Będąc jeszcze nastolatkiem, mieszkańcem Częstochowy, zaangażował się w konspirację. Został członkiem najpierw Szarych Szeregów, później Związku Walki Zbrojnej, w końcu Armii Krajowej. A po wyzwoleniu północnego Śląska został zmobilizowany i stał się żołnierzem II Armii Wojska Polskiego i razem z drugą Armią przeszedł szlak bojowy od Dolnego Śląska po Saksonię i wziął udział m.in. w bitwie pod Budziszynem.
Prezenty, kwiaty i dobre słowo. Tego nie zabrakło. Był nawet uroczyście wręczony tort.
A anioł stróż czerwonych róż, niechaj mu bukiet splata. Wszystkiego najlepszego!
Mówi się, że sposobem na długie życie jest spokój i sen i zdrowy styl życia. Eliksir młodości jest poszukiwany od pokoleń, a niektórzy po prostu się z nim rodzą.
Mój tatuś tak, kończy dzisiaj 100 lat, a recepty na długowieczność nigdy nam nie przekazywał, ale zawsze bardzo stoicko podchodził do wszystkich problemów, przyjmował je na klatę, nie robił żadnych problemów. Poza tym bardzo lubił zawsze ruch, chociaż pracował za biurkiem, to dużo czasu spędzał na świeżym powietrzu, w lesie.
Bardzo zdrowo się odżywiał i do tej pory je schabowego z kapustą.
O osobach takich jak Henryk Domin wydawane są wartościowe publikacje, czym zajmuje się m.in. Piotr Korczyński, historyk, zastępca redaktora naczelnego kwartalnika Polska Zbrojna Historia. Krzysztof Rinas zapowiedział, że do spotkania obu panów dojdzie, to dałoby pożądany efekt.
Warto naprawdę zapoznać się bliżej z jego życiorysem, bo to wyjątkowy człowiek, który jest jednym z takich prawdziwych naszych tutaj wzorów w Ostródzie i na całych Warmii i Mazurach.
Miasto Ostróda chętnie obchodzi urodziny ze swoimi jubilatami. I faktycznie, ratusz to stosowne miejsce, zwłaszcza kiedy gości jest tak wielu.